Max Love. Kolejny dzień, sobota. Tak to jest. O, tu jest. Pokażę. Tutaj mieszkam. Tam na dole jest okno. Sąsiad. I to jest cały czas mandango w innych chwilach. To jest zaraz blisko, idę sobie do miasta. Yy... Przejść się rano, takie w ogóle tutaj można mieć różne rytuały. Moim takim rytuałem jest sobie wyjść rano gdzieś. Typu przejść się, napić się kawy, zapalić papierosa, spotkać się z ludźmi, nie spotkać się, przejść na kółko na przykład. Tam jest takie duże kółko, idzie się sporo czasu. No to jest po prostu Vilcabamba, tu jakiś plac przyszłej budowy podejrzewam. Znak drogowy. O. Kinara Yangana Zumba. I to jest właśnie moja droga. Tutaj dochodzimy, to drzewo tutaj, to jest, to jest drzewo vilco, którym się zajmuję. Bardzo obficie obrodziło, bardzo dużo <laughs> uwagi mu skierowałem, po prostu jest, nie, nie widziałem drugiego drzewa, które by miało tyle nasion. Całą produkcję tutaj rozpocząłem. O. Jeszcze nie dojrzałem, ale mogę zerwać. Tu pokażę, o. W słońcu. Takie i w środku są. Raz, dwa, trzy. Dobra. I w środku są nasiona. To są nasiona vilco. Nasiona vilco, bo Vilcabamba, vilco, vilco. Nazwa Vilcabamby pochodzi właśnie od tego drzewa, ponieważ to drzewo było świętą rośliną Inków. Dalej jest zresztą dla nich świętą rośliną. Bo Inkowie są tu cały czas, tylko teraz Inkowie są w innym wymiarze światła tutaj, po prostu nie są w tym wymiarze świata, w którym ja jestem, czy ty jesteś, tylko oni są w tym wymiarze światła, który dla nas w takiej normalnej pozycji perspektywy percepcji jest niewidoczny. To są nasiona vilco, z których oni robili, używali je, tych nasion do ceremonii. I przyjeżdżali, oni tu nie żyli, oni tu przyjeżdżali tylko na te ceremonie, na jakiś miesiąc czasu. Robili ceremonię i wyjeżdżali. Te ceremonie podobno były skierowane głównie dla, dla... Tutaj ze środka można małą roślinkę wyciągnąć.
O, taki ma, ma, malutka roślinka. I te ceremonie podobno się odbywały, znaczy one były dla takich ludzi wyższej rangi, można powiedzieć. Jakiś królowie rządzący mogli tylko dostępować tych y, ceremonii wilkowych. Nie wiadomo, jak to było naprawdę, nie? No tak legenda głosi. I ich sposób przygotowywania tych nasion do ceremonii był całkiem hardkorowy. Oni wysuszali te nasiona, znaczy one później jak opadają same na ziemię, już są suche. Yy, prażyli je, później proszkowali, później łączyli, łączyli z, z limestone, czyli z taką wapienną yy, skałą lub, yy, lub z muszlą ślimaka, żeby to nie było takie kwaśne, w sensie P H, kwaśności P H. I później do rurki bambusowej jeden drugiemu do nosa pff, ładował po prostu ładunek i pff, zaczynał się lot, który tam nie trwał jakoś mega długo, ale był konkretny. I tutaj można zobaczyć szkołę. Ja sobie jestem osobą, która może przez płot popatrzeć. Nie wiem, te druty kolczaste tu zrobili. Nie wiadomo po co. Więc to drzewo tutaj vilco, ono pięknie obrodziło, ma wiele różnych strąków. Tak naprawdę to ja, ja, ja te nasiona po prostu jak są suche palę lub namaczam w wodzie i piję. I piję przed snem. Wtedy można mieć kilkadziesiąt tysięcy snów. To jest bardzo ciekawym doświadczeniem. O, i później jak one już się robią dorodne, to się robią brązowe i otwierają się tak jak tutaj widać. O, ten jest otwarty i z tego po prostu nasiona wypadają. To drzewo ja się nim zajmuję od, od zeszłego roku. Doglądam procedurę, wszystko jak się dzieje i tak dalej. I tutaj jest inny też wizja na, na szkołę. To jest w ogóle takie okienko, przez które jak tam dzieciaki są, to dzieciaki przez to okienko patrzą, jak widać. No dzisiaj jest sobota, więc szkoły nie ma. W ogóle to jest zawsze takie lazy, lazy Saturday, nie? Zresztą słońce jest, więc w ogóle jest takie leniwe. <clears throat> Sklepiki powoli się otwierają. Życie ożywa aż do jakiejś intensywności maksymalnej osiąganej zdecydowanie w sobotę wieczorem. I pójdziemy sobie na rynek. Tu jest w sobotę jest jeden rynek, w niedzielę jest drugi rynek. W sobotę jest, mówią, organico. Jest więcej gringo niż w niedzielę. Jest tak ładnie i mnie mało ludzi, a w niedzielę to tu jest po prostu jedna wielka masakra.
O, i co tu mamy na przykład? To jest juka. Juka to jest taki, taka bulwa, coś ala jak ziemniak, tylko jeśli jest świeża i dobra i ją się ugotuje, to ona od razu smakuje jak dobre ziemniaki z masłem. I tutaj mamy jakieś inne produkty. Jest jakieś masło, jakaś glina do ciała, lawender, organic cocoa soap, Palo Santo shampoo. Hello, I'm Max.
Hello. <laughs>
We never met? No, I don't think so.
We met uh, like seeing us, I think. Yeah.
Yeah, yeah. Your products?
Yes.
Nice. What's your name?
Ali from Germany,
Ali. From? From Germany. I'm from Poland, so just the border, we are always close.
Poland. So. <laughs> Yes.
Good, good. I'm making, uh, I'm documenting my life.
It's good.
I'm doing three hundred thirty-three days documentation of my life, my new art project.
Great.
Yes. And it's like in all languages, Polish, English, Spanish, Italian, all in Vilcabamba or somewhere else, but will be nice.
Hola.
Hello. Ok. Tutaj mamy banany i na przykład tego typu banany to nie są takie prawdziwe banany, <clears throat> bo to jest coś takiego pomiędzy bananem a platanem, ale one właśnie mogą mieć bardzo ciekawy smak. Takie coś w Kostaryce miało smak truskawkowy. No to są już jakieś takie normalne guineo, pewnie się nazywają. ¿Cómo lo llamas este el guineo?
Guineo, bananas.
Este, este orito.
Ese es seda.
Seda.
Sí.
E non orito.
Orito no.
Es diferente?
Orito es, orito es diferente, sí, más.
Es más corto, más redondo, como...
Sí.
Sí, ahora veo que está diferente. Este? Este lo vi muchas veces, nunca sé qué es.
Sí, se llama choccha.
Ciocia, ¿qué hace? Sopa?
Sopa, eh, este, ensalada.
Zupy z tego się robi. Sałatę. E los huevos de gallinas. Też yuca. Mauro.
Max, come fai a queste parti?
Come stai? Sto...
Documentario?
Sì, faccio il... Ho cominciato il...
Stai filmando?
Sì. Mauro. Niesamowity człowiek, Włoch, który tutaj, tutaj zamieszkał. Yy, sto facendo il documentario. Ieri ho detto va bene, comincio trecentotrentatré giorni documentando la mia vita. Tanto io lo faccio tutti i giorni. Cioè, no, non cambia niente perché tutti i miei email, le foto, sai, è sempre la documentazione.
Come la fai? Sì.
Adesso l'ho chiamato anche, ma io ce l'ho troppe cose, non so come, come faccio con questo, questo.
Però no filmati.
Io ce l'ho re- registrazioni audio di trip, per esempio con Funghi, con Filippo e Paolo.
No.
Sì, sì!
No. Voglio...
Ce l'ho miei trip registrati con San Pedro, c'è audio, è in polacco, ma ce l'ho, ce l'ho. Sì, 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 ce ne sono. Dobrze. Ci vediamo. I tutaj co jeszcze można pokazać? Różne rodzaje sałat jakiś. Burak, brakuje botwinki. Botwinkę bym zjadł. Tutaj jak widać banany.
seis, ocho, nueve.
Trece un dolar, czyli trzynaście za dolara, jest organiczny, jest trochę drogi. Kombucha. Tutaj jest aloe vera. A tutaj różne rośliny. I na przykład tutaj z tych roślin myślę, że ta lub ta, one są małe, jeszcze nie widzę, ale tego typu rośliny, któreś z tych to jest w ogóle, ma efekt lekko psychodeliczny. I ona jest zresztą legalna w Polsce. Może tam nazwę podam, jak nie, nie podam, to zapytajcie, to podam nazwę. Bardzo ładne.
Eh, agua um, caliente.
Lapis, no.
Sí, boiler. Sí. Oh, you can see.
Jak widać, proszę, zieleniny, szczypiorki, pietruszki. To jest w ogóle taki ekwadorski szpinak, którego ja kompletnie nienawidzę, jeśli lubię bardzo szpinak.
Espinaca. Busque, busque espinaca.
Sí, sí, no, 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 yo, yo estoy con...
No, ellas querían espinaca.
con...
Aquí hay espinaca.
Sí, acá está. ¿Este qué es?
¿La cebolla de esta? No.
¿Este qué es?
Esto es anisillo o anís del campo.
Anisil.
Es un aromático.
Ah, anís de ca... Sí, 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 anís entiendo.
Sí.
Anyż.
No, solo traje hojita.
Zioło anyżu.
No, no.
Tutaj jest mięta. Este cómo lo llamas?
Esta se llama esencia de rosa.
Esencia de rosa.
De rosa, sí. Es aromático.
To jest jak geranium. Sí, sí, sí.
No.
Sí, lo conozco. En Europa tenemos las plantas que, que por la casa un poco diferente, más limón, como, como duele.
Es la menta. Sí. Sí. Ah, ya, como limoncillo, ya.
Sí, sí, es un otro nombre. Es que es, es la misma.
Sí. Ya, ahí hay otro que es la hoja.
¿Y con este qué haces?
Esto es para hacer eh, aguas aromáticas, son estomacales, para problemas de estómago.
Ajá.
Sí, también esto es un ingrediente también de las horchatas.
Ah. Ah, ok, ok, entiendo.
Sí, esto también se pone en la horchata y la menta también. Tengo la menta ahí de...
Sí.
de es un tipo, una variedad, esta es otra variedad, este es toronjil, también es aromático.
Uno... No, este es menta.
No, este es toronjil, espera.
Mira.
Ah, sí.
Es diferente, sí. Y esta la otra es menor.
Bueno, gracias.
Sí. De esto hacen el mate.
Ah.
Esto es que utilizan para el mate, sí.
Ese también para el estómago?
Para nervios, problema del sistema nervioso.
Nervios, para hacerse tranquilo.
Sí, relajante.
Eh, acá no, no, no se necesita mucho.
Es un relajante. Ya, pero de repente. <laughs> Sí.
A veces sí, cuando se necesita, gracias. I tutaj co? To są w ogóle... Więc tamte zioła były różne, to jest chilimoya.
Guanábana, guana.
No, es chilimoya esta.
No, no, guanábana.
Es guanábana. Ah, porque tiene una forma un poco diferente.
Sí, es diferente, guanábana.
Es guanábana. ¿Este la madura? ¿Cómo es la más madura?
Es de la Amazonía viene, del oriente.
Sí, sí, es la madura. ¿Cuándo puedo saber que es madura, madura?
Ah, ay, todo es igual.
La más dulce que puede ser. Ah.
Todo es igual.
Es que esto más haces tipo con leche.
Sí, con leche o también con azúcar nomás.
Bueno, las...
Purifica la sangre, muy buena.
Ah, y la papaya de una forma un poco diferente, veo.
Sí. De, de, la, de la misma planta carga así, así.
Más...
Ya, le carga así.
Sí, grandote.
Sí.
Sí, porque de papayas acá cuántas, cuántas diferentes son. Esta la hawaiana.
No, la guayana es chiquita.
Sí, la, sí, es que todo tipo de papaya que tenemos en Ecuador, ¿cuántos son?
Sí. Verá, hay como cinco clases.
Ah.
Hay una, verá.
Sí, esta es también.
Otra. Otra, a ver, a ver, a ver, a ver, a ver, a ver. Esta es otra, otra. Ya vendí el resto, hay unas redonditas.
Es que tienes. Este, ¿cómo lo llamas?
Fruta, guava.
Sí, este lo sé. Adentro está el fruto.
Sí, sí, buena. Muy buena.
Si me das uno. Oh. No i ten miąższ biały jest bardzo słodki.
Sírvete. Sírvete.
Bardzo dobry. Gracias.
<laughs>
Hola. I tutaj całe wiązki, jak widać, bananowe. I zdobyliśmy. Jest śniadanie jakieś. I trochę pestka zostaje.
Hola. W ogóle wszyscy sobie do siebie mówią dzień dobry, cześć, hola, hello, hi, jak tam chce. Nie trzeba znać osoby, żeby do niej tak mówić. To nie znaczy, że trzeba koniecznie mówić. Buenos dias. I przez to tutaj powstaje takie pewne uczucie właśnie rodzinności. Ja nawet bym powiedział, że tutaj dokładnie każdy odnajduje takie, jakie ma stosunki w rodzinie całej swojej, takie same będzie miał tutaj, może ciut lepsze, ale generalnie to tak to jest. Idźmy do centrum. To jest Juice Factory, Midas Stars. Tam jest, czyli tak, Juice Factory serwuje, a pokażę.
She said it a little different and was laughing at the way I was saying
Señor. Buenos dias.
Buenos. No cameras, please. Talk to my agent.
Please no cameras, please no camera, please no camera.
<laughs> Talk to my agent. What, your agent? I don't like pictures.
I co my mamy? Mamy tak. Smoothie. Soki.
He said, I said, talk to my agent.
I'm documenting my life.
No cameras, please. <laughs> Hey, Aaron. Hey, little Noah. Hey.
How much money do you want?
I know. Look at him.
Documenting everything.
He's, he's documenting all of our trade secrets.
My life.
Then he's gonna price it a little bit lower at his place.
Right? Gonna put it on the internet like everything else.
This is this is espionage.
<laughs>
Espionage. Espionage.
Yeah, like virtual smoothie. You want some virtual smoothie?
He's getting your formulas
Only one.
Getting our formulas.
for your mixes.
Damn him.
Only one dollar. You know, virtual is only one dollar. So.
Just kidding. Just kidding. So, you know, we'll start with the uh,
Siciliano. Sto facendo documentario. D- da ieri ho cominciato a documentare trecentotrentatré giorni della mia vita o di più. Non è niente di nuovo perché lo sto facendo tutto il tempo, ma adesso lo...
Eh sì.
E vediamo a cosa si arriva in questo pazzo mondo di Vilcabamba.
Buenos dias.
Hey, Andy. Oh.
Yeah, I did it.
Yes, with milk.
Yep.
Morning, Max.
Oh, yay.
No. Gracias.
The sugar is something between the white sugar and the brown sugar.
The panela, but it's a different color.
It's panela? No.
Yeah.
So it's white panela.
Yeah, sometimes it comes super dark and sometimes it comes really, really light.
Yeah. Light.
But are you sure that's panela? It's not um sugar?
Panela.
Yeah?
And the taste?
Yeah, it came out of the panela bag.
Buenos dias. Hey, Ruthie.
Hey, baby.
Mira.
But you, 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 you know, it doesn't have taste of panela.
No? It came out of the
No, it's, it's, it's like between white and brown sugar, really.
Yeah, it came out of the
The taxi just happened to let us off down there, so we get to shop.
Oh my god.
Oh my god. Oh my god.
Króliki. Where did you get those?
They're all, they're all terrified.
Get to see what?
They're ours.
Oh my god, look at that little guy there. Holy shit.
<gasps>
So sweet.
Oh my god, there's a white one.
This is the father. They're they're lion heads. See, they have the long hair on their head.
Yeah.
That he's a lion's head.
Too dark.
Oh my god.
They're all terrified, poor things.
Yeah. Are you moving them or?
I'm selling them. Want one?
Oh. How much?
Ten bucks.
Yeah.
Really?
Yeah, where are you?
For for a pet?
Yeah, I'll bring 'em out to the land.
Yeah.
Oh! Un pequeño. Honey, have you seen this?
The only thing is, what am I gonna do with it while I'm at work?
Yes. I just came out, but I was I'm in the middle of
I can keep it for you. What time are you done?
Three.
cooking something so I couldn't stand
You seriously want one?
Yeah. I'll take the white one.
Which one? The white one?
Yeah.
<laughs> Look at this.
I got a surprise for you, Andy.
Beautiful. Madeleine.
Yeah?
I just got a rabbit. I'm gonna take the white one.
Is yours?
<laughs> It's my hat ornament. <laughs>
Ruthie.
Rabbit head ornament.
You just got a white rabbit?
Yeah.
For the land?
Yeah.
Oh.